Sędzia pozwala kontynuować tę akcję. Dobrze się zapowiadał ten atak, więc po faulu sędzia może tu sięgnąć po kartkę. Sędzia wyciąga żółtą kartkę.
Tak, trudno mówić o pomyłce.
Poprzeczka! Bramkarz musi mieć trochę szczęścia. jeden zero! Następne gole są chyba tylko kwestią czasu.
Teraz już nie będzie wyrachowania, zacznie się regularna wymiana ciosów, na którą zresztą bardzo liczymy. Możemy popatrzeć raz jeszcze. Bardzo dobry strzał głową. W takiej sytuacji to było chyba rzeczywiście najlepsze rozwiązanie. Ciekawe, czy po meczu przyzna, że trudno by to było z rozmysłem powtórzyć. Jest bramka dająca prowadzenie. Zrozumiała satysfakcja trenera. Teraz zapewne będzie chciałby pod...